Dobra, kochani, dotarł drugi donate. Tutaj będę podkreślała wasze niki oczywiście. Dzięki wielkie Etril, złoty 60 na klapsa filmowego i oczywiście Mayday 1466 na klapsa filmowego. Zbieramy 76 zł na klaps filmowy, ponieważ wiesza mi się komputer, więc do wszystkich nagrań będę używała klapsa filmowego. Dopóki go nie będę miała, będę robiła to ręcznie i będę to powtarzała za każdym razem. <laughs> Żebyście się nie dziwili, czemu tak klapsam sobie rękami. <laughs> Uwaga! Komora 11, podejście pierwsze. <laughs> Jedziemy. Albo sobie na czole będę jeszcze tak pisała, żeby było takie, wiecie, bardziej truli, że klapsem jest moja twarz i moje ręce. <laughs>
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
Zawsze zapewnia bezpieczne środowisko testowe.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
W przypadku wystąpienia niebezpiecznego środowiska testowego Angel zawsze udziela przydatnych wskazówek.
For instance, the floor here will kill you.
Na przykład podłoga w tym pomieszczeniu może cię zabić.
Try to avoid it.
Staraj się go unikać. Siemasz, szakalek. Okej. Komora 11. Jakie mamy zalecenia? Dostać w twarz. Wrzucić jajko do koszyczka. Wykąpać się. Okej, nie uważam, że śmierdzę. Aha, ale nie pić tego, w czym się kąpiemy. No dobra. Brzmi sensownie. O! Pff, nie chcę tam. Hello. O, goddammit, nie zdążyłam. Siu! Tam jest radio, trzeba je dorwać. To brzmi jak chcę teraz przejść. Je, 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 je. Je, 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 je. Taratataram. Tarirariraram. Ała! Zabiło mnie! A mamusia mówiła, nie wkładaj głowy, kiedy ktoś w nią strzela, bo może się to źle skończyć, ale nie, no bo oczywiście córeczka nie słucha mamusi jak zwykle. Dobra, no zabiło mnie. Kiedyś musiało. Nie wsadzać tam głowy, nie wsadzać tam głowy, nie wsadzać tam głowy, dobra. <gasps> Ło. Przez moment zwątpiłam. Nawet się przestraszyłam. Nie wskakiwać do wody, nie wskakiwać do wody, nie wskakiwać do wody. A może tak? Będę się czuła bezpieczniej. Siemasz, Ernest! O! Jej! Łapię drugi portal zaraz. Tirurirurirum.
The device has been modified so that it can combine and capture two linked portals at once.
Drugi portal. Jej! Urządzenie zostało zmodyfikowane tak, aby wytworzyć jednocześnie dwa portale.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Subject hometown, here.
Może to głupio zabrzmi, ale ja naprawdę chcę dorwać to radio. Nienawidzę tego radia. Chcę je zabić. Ha, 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 ha. Mam radio. Ale mam hopla na punkcie tego radia. Na każdej mapie, słuchajcie, jest jedno radio. Jej, złapałam kolejną stację. Giń, szmato. No. Zabiłam kolejne radio, zabiłam kolejne radio. Tiru. Dobra. I wbiegamy w kolejną komorę. Żebyście się, kurde, nie zdziwili, ja naprawdę sobie kupię ten klaps filmowy. Dobra.